Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Xavi poprosił Juana Laportę o transfer Leo Messiego. Czy zobaczymy Argentyńczyka w jednym zespole z Robertem Lewandowskim? Fatalne informacje na temat sytuacji Jakuba Modera. Polak nie pojedzie na Mistrzostwa Świata. Piotr Zieliński odrzucił ofertę West Hamu. Jules Koundé piłkarzem F C Barcelony. Oraz niepewna przyszłość Cristiano Ronaldo. Co zrobi Portugalczyk? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych piłkarskich newsów. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do odcinka. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Rok temu w czerwcu Leo Messi odszedł z F C Barcelony, przechodząc do Paris Saint-Germain jako wolny zawodnik. Wówczas Barca borykała się z ogromnymi problemami finansowymi i po prostu nie było ich stać na ponowne zakontraktowanie Leo Messiego. Teraz Argentyńczyk ma ważną umowę z Paryżanami do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jak się okazuje, planuje ją wypełnić, a następnie wrócić na Camp Nou. Laporta stwierdził, że ma nadzieję, że historia Argentyńczyka z Barcą nie dobiegła końca. Sport sugeruje, że to coś więcej niż wypowiedź. Kataloński dziennik twierdzi, że Xavi poprosił Laportę, by ten sprawdził możliwość sprowadzenia Messiego latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak potencjalny transfer komentuje hiszpański dziennik. Messi miałby wtedy już trzydzieści sześć lat, ale Xavi uważa, że wciąż miałby wiele do zaoferowania. Trener Barcelony wierzy, że Argentyńczyk mógłby wrócić i poprowadzić jego projekt. Według gazety Xavi widzi też inną korzyść z powrotu Messiego. czterdziestojednolatek uważa, że przywróciłoby to Barcelonie miejsce w światowej hierarchii i pomogło w poprawieniu klubowych finansów. Nie ma co ukrywać, że wizja gry Lewandowskiego z Messim w jednym klubie przykułaby uwagę sporej części kibiców, nie tylko samej F C Barcelony, ale i innych klubów. Z narracji fanów Barsy wynika jednak, że mają mieszane uczucia co do powrotu Argentyńczyka. Twierdzą bowiem, że klub aktualnie uczy grać się bez Messiego, a jego ponowne przyjście może zaburzyć ten proces. A wy co o tym sądzicie? Chcielibyście, aby Leo Messi wrócił do F C Barcelony? Napiszcie w komentarzach.
Cristiano Ronaldo z powodów osobistych nie pojechał na przedsezonowe zgrupowanie Manchesteru United w Azji i Australii. Portugalczyk kilka tygodni temu poprosił działaczy Czerwonych Diabłów o zgodę na odejście. Nie jest to jednak takie proste, bowiem Manchester United oficjalnie podkreśla, że Cristiano Ronaldo nie jest na sprzedaż. Taki komunikat do mediów wysłał w ostatnim czasie Erik ten Hag. Wczoraj Cristiano przyleciał do Anglii na spotkanie z trenerem oraz władzami klubu, aby przedyskutować sprawę jego przyszłości, która kształtuje się następująco. Manchester nie chce sprzedawać Portugalczyka, natomiast Ronaldo chce grać w Lidze Mistrzów, czego klub nie jest w stanie mu zapewnić i chce odejść, zatem jedno wyklucza drugie. The Athletic podał taką informację na temat spotkania Ronaldo z szefami klubu. Klub z Old Trafford postrzega powrót Ronaldo za pozytywny znak. Nasze źródła sugerują, że coraz bardziej prawdopodobne jest, że Portugalczyk zostanie w United. Nadal jednak brakuje jasności co do tej sytuacji. Na razie nie wiadomo, kiedy i czy Cristiano Ronaldo wznowi treningi z Manchesterem United po wakacyjnej przerwie. Aczkolwiek jeśli pojawią się jakieś informacje w tym temacie, to oczywiście będę Was o tym informował. W ostatnich dniach bardzo głośno zrobiło się na temat przyszłości Piotra Zielińskiego. Polak był już łączony z Lazio, a ostatnio przymierzano go do West Hamu. Anglicy mieli nawet przesłać ofertę do Napoli. Zaoferowali za polskiego pomocnika dwadzieścia pięć milionów euro i bonusy. Propozycja została jednak odrzucona. Portal Calcio Mercato twierdzi, że sam Zieliński nie był zainteresowany grą w West Hamie. Ponoć nie spodobało mu się zaproponowane wynagrodzenie i projekt sportowy. Piotrek z pewnością bardzo dobrze czuje się we Włoszech i jeśli miałoby już dojść do jego transferu, to w mojej opinii miałby on miejsce wewnątrz Serie A. A teraz opowiem Wam o kolejnym transferze F C Barcelony. Duma Katalonii pozyskała Koundé, który był celem numer jeden do wzmocnienia defensywy. Na transfer Francuza bardzo mocno naciskał Xavi, który kontaktował się z samym zawodnikiem, prosząc go o cierpliwość i zapewniając, że Barcelona złoży wkrótce ofertę Sewilli. czterdziestodwuletni szkoleniowiec miał także przekazać dwudziestotrzylatkowi, że ma on być kluczowy dla zespołu. Xavi przekonał tym samym obrońcę, który odrzucił ofertę Chelsea. Wczoraj natomiast dziennik Sport informował o porozumieniu z Jules Koundé w sprawie warunków umowy. Francuz ma podpisać kontrakt aż na cztery lata. Barca zapłaci za obrońcę aż pięćdziesiąt milionów euro oraz dziesięć milionów bonusów. Francuz to z pewnością bardzo dobra inwestycja. Piłkarz ma dopiero dwadzieścia trzy lata, a już gra na bardzo wysokim poziomie. A wy, co sądzicie o transferze Jules Koundé do F C Barcelony? Napiszcie w komentarzach. Podczas kwietniowego meczu Premier League Jakub Moder zerwał wiązadła krzyżowe w kolanie. Już wtedy szansa na wyjazd reprezentanta Polski na mundial w Katarze była niewielka, ale teraz została jeszcze bardziej ograniczona. Wszystko przez źle prowadzoną rehabilitację piłkarza. Wręcz fatalne informacje na temat zdrowia Modera podał Mateusz Borek. Posłuchajcie sami.
Że grał na, na swojej ulubionej pozycji. Natomiast y, mnie bardziej w kontekście Brighton jednak bardzo martwią Te najnowsze informacje. Otóż się okazuje, że ta rehabilitacja Kuby Modera była poprowadzona w Anglii niestety źle i konieczny będzie drugi zabieg, jakieś usunięcia wzrostów i tak dalej. Więc to praktycznie jakby wyklucza Kubę Modera z udziału w Mistrzostwach Świata.
Z mistrzostw.
I tak nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale tak patrzę, ile jest pieniędzy w piłce angielskiej, ile jest pieniędzy w piłce rosyjskiej i mam takie wrażenie, że to takie są dwa kraje, gdzie jest jakby no, najgorsza opieka medyczna w stosunku do potencjału finansowego, że mogliby mieć wszystko.
Opieka medyczna. Na fatalnym poziomie. Mhm.
Najlepszych specjalistów z całego świata.
A nie wiem,
Jak więc słyszeliście, Jakub Moder nie pojedzie na Mistrzostwa Świata w Katarze. Jest to ogromna strata dla reprezentacji Polski, mimo iż posiadamy piłkarzy, którzy w pewnym stopniu są w stanie zastąpić zawodnika Brighton. Będzie to jednak kolejny turniej, na który wypada jeden z kluczowych zawodników naszej kadry. Dla przykładu rok temu z powodu kontuzji nie grali tacy zawodnicy jak Krzysztof Piątek czy też Arkadiusz Milik. W dwa tysiące osiemnastym roku zaś z urazem borykał się Kamil Glik, który wrócił dopiero na mecz z Kolumbią. I to na dodatek wchodząc z ławki rezerwowych. A wy jak uważacie? Brak Jakuba Modera przyczyni się do gorszych wyników reprezentacji Polski na Mistrzostwach Świata? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Na dziś to już wszystko ode mnie. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, koniecznie zasubskrybuj mój kanał oraz zostaw kciuka w górę. Bardzo mi to pomoże. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych materiałach. Na razie!